Droga kobieto, w okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy Tobie siły, by mierzyć się z codziennymi wyzwaniami. Muzyka. Mocy, która pozwala zmienić świat wokół Ciebie. Niech nigdy nie zabraknie Ci w wytrwałości. Skuteczności realizacji pracy. I chwili na odpoczynek wśród bliskich. Niech te święta przyniosą Ci spokój, radość i poczucie, że jesteś wyjątkowa. Z najlepszymi życzeniami Agnieszka Nowakowska, prezes Fundacji Kobieta Niezależna wraz z całym zespołem Fundacji Kobieta Niezależna. Wesołych Świąt!